It's corn!
A big lump of nuts.
It got the juice, it has juice!
Thing.
Dzisiaj będziemy z kukurydzy nie robili kukurydzy samej w sobie.
Tylko chleb kukurydziany z...
Dokładnie tak. Children of the Corn!
Brzmi jak jakiś zespół.
No bo jest taki zespół Korn, jest to bardzo dobry zespół.
Corn.
Powinieneś słuchać Korn, bo jest... Ja w twoim wieku słuchałem Korn.
It's corn!
It's Korn! O, tak powinni oni zaczynać te piosenki swoje. Witamy was na kanale Ty Monster!
I w programie wjemy, gdzie ja opowiadam ciekawostki, ten pan i ja robimy jedzenie.
Tak, robimy jedzenie i dzisiaj właśnie będziemy robili chleb kukurydziany.
Kukurydzę.
E, tak jak mówiliśmy, e, z Dzieci z kukurydzy był taki film, zresztą więcej.
Dzieci Kukurydzy to amerykański horror, który miał swoją premierę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Film wyreżyserował Fritz Kiersch na podstawie powieści Stephena Kinga. Jedną z głównych ról zagrała Linda Hamilton, która jest znana z na przykład Terminatora.
Słuchajcie, przepis znaleźliśmy na jakiejś amerykańskiej stronie i zaraz się dowiemy, czego potrzebujemy.
Dwóch łyżek pokrojonej cebuli.
No i właśnie ja się teraz tak zastanawiam, bo to jest, to jest przepis amerykański, oni to robią w tablespoonsach.
Tablespoons, two tablespoons of, of chopped onion.
Po prostu powinna być mała, pokrojona cebula. Wystarczyłoby tak napisać. Cztery łyżki oleju rzepakowego!
Szklanka mąki pszennej.
Szklanka mąki kukurydzianej!
Dwie łyżki cukru.
Cztery łyżeczki proszku do pieczenia.
Pół łyżki soli.
Dwa duże jaja.
Szklanka mleka, bo tata wrócił.
Pół szklanki kukurydzy i
Jedna trzecia szklanka startego sera.
trochę salsy.
I posiekany szczypiorek.
Dobrze, zaczniemy od cebuli.
Posiekamy ją.
Trzeba ją posiekać i przysmażyć. Zależy im na tym, żeby właśnie była przysmażona. No, żeby nie była surowa po prostu, bo potem to wszystko do piekarnika wrzucamy.
Fabuła filmu dzieje się w Stanach, w Nebrasce. Gromadka dziwnie wyglądających dzieci dokonała kiedyś masakry. Młoda para próbuje przeżyć i zrozumieć genezę tego kultu.
Ja posiekam cebulę, a Tymon w tym czasie odcedź kukurydzę mm, w sitku.
Okej, tylko muszę to otworzyć, boję się, bo one są ostre.
No, to tu jest twój test na bycie dorosłym.
Nie bez powodu się boję tych puszek.
To. To jest bardzo ostre generalnie tu. No tak, ale patrz, jak tak robisz, pamiętaj, z wszystkimi brzytwami i tak dalej, nie róbcie tak, nie wzdłuż, tak sobie możecie robić.
Czekaj, zostawisz...
Widzisz, zrób tak, przejedź po tym tak. To jest ostre, ale nie jedź tak, bo tak się przetniesz.
W dziewięćdziesiątym drugim roku powstał kinowy sequel. Natomiast oprócz niego powstało też siedem innych części i remake telewizyjny. Dzieci Kukurydzy jest to najdłuższa seria na podstawie powieści Stephena Kinga o tym samym tytule. Bo pieniądze!
Smażymy teraz cebulę. Będę się trzymał ich przepisów. Jedna łyżka. Nie, nieźle by było. Szymon miesza cebulę, a ja wrzucę już mąkę, żeby się wyrabiało coś tam. Trzeba pomieszać wszystkie składniki. Jak czuję zapach cebuli, to mi się kojarzy z jajecznicą od razu, że zaraz wjeżdża jajecznica.
Cebuli to... Bo ty lubisz jajecznicę z cebulą, tata.
No a kto nie lubi jajecznicy z cebulą? Cebula, czosnek, podstawa wszystkiego. Całego jedzenia świata. Cztery łyżeczki tego tutaj dam. Płaską łyżeczkę soli. Super. I dajmy to, żeby to się pomieszało.
Mama lubi Mikołaj.
Dobra, dwa jajka wbijaj do tego.
Jest, mamy to. Nie lubię bardzo rozbijać jajek. To film pełen montażowych i reżyserskich wpadek. Jest ich w nim kilkanaście. Sam film nie był kręcony w Nebrasce, a w stanie Iowa i trochę w Kalifornii. Pomylili się nawet w zwiastunie filmu i napisali Stephen King przez V. Nawet ja tyle nie popełniam błędów ortograficznych, a popełniam ich mnóstwo. Du, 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 du.
To jest ważne. Ja wiem, że wy wszyscy, jak lejecie mleko, to lejecie tak i ono się tu rozlewa, nie? I kapie wszędzie. Dlatego trzeba zdecydowanym ruchem od razu zacząć wlewać. I jak ty zaczniecie, to pyk.
A w ogóle...
Śladu nie ma potem.
A w ogóle jak są właśnie takie, nie takie, ale takie kartony od soków, co nie?
No.
I one są tak pochylone.
Tak, to, to trzeba na odwrót.
To się nie wlewa tak, tylko trzeba właśnie tak, bo wtedy się nie rozlewa. Niemiecki tytuł jest z błędem. Kinder des Zorns oznacza dzieci gniewu. W sumie pasuje.
Pyk, mleko. Co tam dalej było? Trzy łyżki oleju tutaj wlej. Trzeba zetrzeć ser.
Ser.
Wiesz co, pomieszaj to. Masz widelec? Dobra, mamy to. Trzeba pociąć szczypiorek. Okay.
Przy produkcji pomagali skauci. Oni chcieli doświadczenia, a producenci nic nie musieli zapłacić.
Możemy ustawić piekarnik, ale nie wiem na ile, bo tu jest napisane na czterysta dwadzieścia pięć stopni Fahrenheita.
O, Fahrenheit.
dwieście osiemnaście. Niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba.
Gadać trzeba.
Dobra, i teraz to wszystko, co mamy, wrzucamy tutaj. I wyrabiamy ciasto. Cukru nie daliśmy.
No.
Zapomnieliśmy o salsie i cukrze, ale to nie będzie problemem.
Salsiccia.
Nie jestem pewien, czy dawać tę salsę, <laughs> szczerze mówiąc. Ja bym jej nie dawał, bo to zmieni całkowicie smak tej potrawy. Dam, wiecie co, prędzej już tego chili sos, bo on jest słodki, on będzie bardziej pasował do tego.
W oryginalnej wersji filmu Linda Hamilton zostaje powieszona i pozbawiona oczu. Bardzo milutko, co nie? W szczególności, że to jest bajka dla dzieci, bo dzieci kukurydzy! W dwa tysiące czwartym roku znalazło się w top dziesięć najbardziej przerażających horrorów według Blockbuster.
To się miało połączyć, to się połączyło. I niech tylko Bóg <laughs> rozłączy. Wysmarowaliśmy masłem tę, tę patelenkę. To jest omlet, <laughs> słuchajcie. Wyszedł nam omlet. Dobra, wrzucamy to do piekarnika. Teoretycznie dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
dwadzieścia minut.
Let's find out.
W samochodzie głównych bohaterów leży książka Nocna Zmiana. Jest to zbiór opowiadań Kinga, gdzie jedno z nich to właśnie Dzieci Kukurydzy. I zrobił się chlebek. Zobaczmy, czy jest dobry. No. Wygląda epicko.
Nie jest American Pie, ale taki pie nam trochę wyszedł z tego.
Chleb kukurydziany jest to jedna z najstarszych potraw. Przepis ma nawet kilka tysięcy lat i stworzyły go ludy obu Ameryk.
Jest ciepłe, bardzo.
Mm. Gorące.
Nie wiem, czy to jest słodkie, czy słone.
Troszkę słone.
Cebula jest też słodka. Cebula nadaje słodyczy temu.
Dodaliśmy cukier, kukurydza, kukurydza.
No i kukurydza, wiadomo. Smakuje teraz jak gorące ciasto. Jak takie pomieszanie.
Spróbujmy z jakimś dżemem.
Mamy dżem jakiś?
Jaki smak?
Malinowy. Zobaczmy.
Mmm, dobre.
No nie będę ukrywał, że dobrze smakuje. Z dżemem.
Wow, musisz spróbować.
Smakuje trochę jak cebularz też.
Tylko kukurydziany cebularz.
Mhm.
Mm.
O, okazało się, że to jest kukurydziany cebularz.
Jaka ocena?
Cebularz w ogóle powstał od przodków, którzy przypłynęli z dalekiej Ameryki i się osadzili w Lublinie.
From America.
No to oni właśnie zrobili takie cebularze, tylko nie mieli kukurydzianej mąki, robili takie normalne. Jest to dobre.
Ocena?
osiem na dziesięć.
osiem na dziesięć. Nie jadłem tego ciągle. Ale jest dobre.
Ja dziewięć na dziesięć.
dziewięć na dziesięć?
No.
Ty dajesz dziewięć na dziesięć?
No, bardzo dobry wam wyszedł.
No to będzie osiem na dziesięć gdzieś mniej więcej. Dziękujemy wam bardzo. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli.
Co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku?
I miłego...
Dokładnie, tata?
Dokładnie co?
Fondanta czekoladowego.
Dokładnie?
Już były.
Były! Tylko nie wyszły nam.
I miłego co? Już, który jest dzisiaj drugi.
Mhm.
Więc no...
Po Halloween widzimy się.
Po Halloween jesteśmy, więc no to co? To fajnie, że przeżyliście święto zmarłych. <laughs> Na razie.
Bye bye!
Dawaj suba, lajka i komentarz. Ty monster!